Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. W poprzednim odcinku padło mi się w jaskini. No po prostu umarłem w tej jaskini. No, zdarza się. Tylko niestety straciłem cały ekwipunek poprzedni. To, co teraz mam na sobie, to znalazłem w bazie. Hełm mi wydropił jakiś mob teraz. Może trochę ze surowców nazbierał. Trzy diaksy, trochę żelaza, no i takie tam rzeczy. No, szczerze, kurde, strasznie, ale to strasznie, jak tam przyszłem, znalazłem tak naprawdę chyba tylko kilofa, lazuryt chyba tylko żem znalazł i tyle. Nie było zbroi, nie było nic, nie było tej saszetki z jedzeniem, więc saszetkę sobie zrobiłem swoją nową. I morały to mi tak spadły, że to jest naprawdę szok. No i poziom, który tam mieliśmy, czyli dwudziesty drugi, też niestety, no przepadło, wszystko po prostu przepadło. Aż musiałem sobie węgiel drzewny zrobić, bo no dramat, normalnie. Przepalmy sobie jedzenie, żeby przynajmniej było trochę tego jedzenia więcej. Przynajmniej znalazłem szklaną butelkę. Chociaż szklanych butelek to... A nie, co ja robię? Lazuryt w innym miejscu dajemy. Tu dajemy proch, kości, skórę i tak dalej. I wełnę. Żelazo sobie przetopię na dole. Węgiel to automatycznie przerabiamy na pochodnie, bo jednak pochodnie w Minecrafcie to bardzo potrzebne rzeczy. Tak samo jak węgiel. Niestety, kurde, ciągle mi brakuje tych podstawowych surowców typu żelazo i no. Więc, no bo stak, półtora staka to na starszego Minecrafta to było naprawdę początek gry. A teraz to jest no sześćdziesiąty drugi dzień. No może ten Minecraft się tak dużo zmienił, że ja po prostu nie ogarniam może tego Minecrafta. Po prostu nie ogarniam miejsc, w którym ten. Ale dobrze, że ta kopalnia, którą znaleźliśmy w poprzednim odcinku, znaczy ten cave'ik, to on dalej się tam rozwija, tylko nie chcę iść na tym poziomie trudności, który teraz mamy, czyli bodajże na trudnym, bo już nie pamiętam. Czemu mi krowa? Czemu krowa jest poza w ogóle tym tak trudny? Eee, nie chcę mi się wchodzić, bo nie chcę mi się znowu umierać aż tak głęboko. Bo jednak to jest bardzo głęboko pod ziemią. No, krowa normalnie uciekła z tego.
Gdzie idziesz? Muszę pszenicę wziąć. I rozmnożyć sobie jeszcze, jeszcze je. Dobra, to jest pszenica. Na szczęście. Chodźcie. Żeby móc pozyskiwać jak najwięcej skóry. Nawet nie wychodząc z domu za bardzo. Nie wychodząc z bazy. Hop, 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 hop. Jeszcze ten nether trzeba też pozwiedzać, ale kurde, ten nether to jest tak trudny. Już też szczerze, że teraz żem stracił e, dużo rzeczy. Ogrom po prostu tych rzeczy, które tak jest mi tego szkoda, że jasny gwint, że no ja pierniczę. A czekaj, bo jak jesteśmy przy bazie już, to wezmę sobie chociaż ten żelazny napierśnik. Wezmę ten. Żeby jakieś tam fajnie nie było. O! No ty szm... O, co za dziad mały. Normalnie mi pod bazą ty wybuchł. Skurczybyk. Ale kurde, wiecie co? Chyba sobie zasłonię te rolety, żeby mieć lepszy widok w nocy jednak. Pyk, elegancja. Powinno być teraz w tym momencie idealnie. No, może nie jest idealnie, ale jest na pewno lepiej niż było. I załatać tą dziurę przez tego o, idiotę. Hmm. Braknie mi dwóch bloków. Czyli akurat tych bloków, które są tu, ale jeszcze muszę wyjść. Pyk. Dobra. Dobra. Ten ma mieczyk jakiś. Tam nie do końca. Kurde, nie do końca ich widzę.
Znowu wystrzelił creeper. Zbieraj. Dobra. Będę musiał tu pochodzić i... No naprawdę te wszystkie dziury przez te creepery. Bo lipa, lipa, fest. Właśnie dziury, dziury mi to narobili. O, tam jest szkieleton. Gdzie we mnie strzelasz? Oj, oj, oj. Nie mam łuku. O, shit. Jest więcej tych szkieletonów. Strzelają. Nie, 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 nie. Nie tu, nie. Łuk. Muszę sobie go zenchantować, bo tamten straciłem. A, i jeszcze wszystkie strzały, żebym stracił. Czyli no... Mega ciulowato. Fuck, fuck, fuck. Pimpek, uważaj. Mogą tu wleźć. Nie jestem za głupi, żeby tu wejść. Kurde, wszystkie pochodnie żebym zniszczył. Panie! Co pan? Ma creepery? O, no, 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 no. O, to jest przesada. To jest akurat gruba przesada. Mogę iść spać? Mogę iść spać, mimo tego, że są jakby potwory wokół bazy. Kolejny łuk. O, cześć kolego. I ile tych... Kurde, zlagował mi się. Zlagowała mi się gra przez to. Ty, a ten golem to w ogóle coś robi? Ja tam widzę, że on tylko tam stoi. On nawet tego creepera tam nie atakuje. Chyba że golemy nie atakują creeperów. Kurde, nie wiem. Nie pamiętam. Ale mi się wydawało, że kiedyś on zaatakował creepera na moich oczach. Jezu, po co mi tyle łuków? Ja powinienem te łuki teraz wszystkie wziąć. Te, które są takie zniszczone trochę. I je ponaprawiać na dole. Jeszcze exp z tego zdobędę. A jednak dążę, żeby być, żeby już enchantować na tym najwyższym poziomie. Bo żeby mieć najwyższy, to muszę mieć chyba dwudziesty trzeci poziom tej postaci, tego levela. Więc no, zobaczymy. Teraz z tym, albo w sumie nie. Z tym to będzie maksymalny już łuk.
O, jednak po co mi no aż tyle, tyle tych łuków jednak, nie? Tak to sobie zrobię. Dobra. Jeszcze ten z tym. Kurczę, no. Ten z tym. Dobra, mam cztery łuki w stu procentach sprawne. Chociaż ja nie planuję z nikim grać na tym save'ie. To nie wiem, po co mi aż tyle tych łuków, ale przynajmniej miejsca w skrzynce zajmuje. No. I tą skrzynkę też trzeba w końcu, w końcu zrobić ten farmę tego piaska dusz, żeby mieć te, te netherowe brodawki. Bo jak się ma netherowe... Też muszę na dole zrobić to odpowiednie miejsce na ten. Dobra, trzy. Pyk. Trzy. Tę pszenicę w ogóle muszę przenieść w odpowiednie miejsce. Yy, netherowa ten. Pyk. Też myślę to, bo nie pamiętam, kurde, jak się robi miksturę odporności na ogień. Ale wiem, że na pewno muszę sobie e, jakieś mięso wyciągnąć. Wezmę sobie steka. No i rób się, rób się. No i co z tego wyszło? Niezgrabna mikstura. No nie mogę tego tu użyć. A to mogę. I coś się robi, o dziwo, wow. Coś się robi. Zobaczymy, co się zrobi. Wcześniej się nie chciało nic z tego robić jednak. No teraz się coś robi. Strasznie dużo tych w ogóle pałeczek. siedemnaście. Mikstura siły. O! Czyli większe obrażenie przy ataku. To się przyda. Niech na razie to zostanie jeden, po prostu zapakuję do ekwipunku. <laughs> Nie wiem, czy brać się już powoli za e, robienie zbroi nowej, czy po prostu poczekać na odpowiedni poziom naszej postaci. Zobaczymy, czy ten już, no. Piec hutniczy to spoko rzecz. Bardzo szybko się w nim te rzeczy jednak przetapiają. Dobra. Mamy już dwa staki żelaza.
Ale teraz wypadałoby to ogarnąć te skrzynie, czyli na pewno to siano muszę przenieść. Opa, opa. No i teraz mamy sporo. Panie. Pola są już praktycznie wszystkie ten zrobione. Buraki są jeszcze takie. Hmm, ten z jednego chyba był taki niedojrzały za bardzo. Ale to ten, to tam ciul. Ten polatał sobie, pozabijał zwierzątka. Tylko niestety mieczyk już nie domaga, a nawet nie mam kobla, żeby zrobić ten. Jest może... Mhm. Dobra, w końcu się otworzyła. Jest teoretycznie kamień zwykły, ten przetopiony, który żem przetapiał, żeby zrobić piec, ale potem go znalazłem w... Kurde, no co jest z tą skrzynką? O, zamknęła się w końcu. Zrobię sobie kamienny. Bo ten już... Aha, dobra, wziąłem już ten słaby na pierśnik. Myślałem, że kurde, wziąłem nowy na pierśnik z złota i już się ten, już się rozwala? To by było słabe. I tak wiem, że te z złota rzeczy są naprawdę chujowej jakości, ale nie wiedziałem, że aż takiej. Jeszcze możemy zobaczyć, z czym, czy możemy handlować z villagerami. No nic nie ma. Jest kurczaczek, jest bara, barany dwa. Cyk. Są świnie. Są kolejni chymowcy. Jest tutaj jedwabny dotyk, no. Nie wiem. Może jakby się, jakby się okazało, że jak się wykopie rudę, czyli ma się blok rudy, a nie na przykład ten, to I ten jest chyba ten sam, nie. Trzy złota za emeraldy? Kurde, ci handlarze ci powiem, no. Tacy niefajni są. I się da jakoś rozwijać, bo tam jest ten pasek, ale kurde. Nie wiem jak. Czy muszę jakoś kupować? Jezus Maria, ile tych chymowców jednych. Chłopaki. Jeszcze baranka. Tu jest baranek. Pyk, nie żyje. Świnia ucieka jeszcze, ale tu jest jeszcze krowa. W sumie mogłem dalej eksplorować tamtą jaskinię, ale to zaraz się tam udamy, tylko żeby jednak to jedzenie było. Żeby się nie okazało, że wejdziemy do jaskini i nam braknie na przykład jedzenia i będziemy musieli wracać z tego powodu, że mamy za mało jedzenia. Tego bym raczej nie chciał, bo to jest marnowanie czasu. Ale jeden poziom wyżej, spoczko. Wtedy bym poszukał brzus, bo z brzus to ja robię węgiel drzewny, żeby mieć jeszcze więcej pochodni. Też paliwo do pieców też mamy całkiem mało. To też wypadałoby. No akurat yy, zachodzi słońce. No, świnka. Co za Franca mała. Umieraj. Ty też umierasz? Akurat przez noc poczekamy, aż się przetopi. Znaczy, kurwa, co ja gadam. Przetopi. Yy, usmaży w piecyku nasze mięso. Golem sobie tam chodzi, niech sobie on tam chodzi. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd gry, że świnie potrafią się zrespić jakby sobie. Ale to jest spoko. Nie musimy aż tak podróżować, żeby ten, żeby znaleźć więcej świń. Albo ogólnie, więc cyk. Tu są świnki. O kurde, świniek mamy dużo, nie wiem, czy starczy paliwa. Ale baraniny też mamy dużo i też nie wiem, czy starczy paliwa. Na baraninie na pewno nie starczy.
Oj, oj, oj. Ale Lipton. Muszę drewnem polić. O kurde. No tu też zaraz się skończy. Hmm. Nie fajnie. No wlej go! Wlej go! Szach go! Tego też. Ej! Mordo, bo mnie biją. Dobra, zabiję jednego, no. On Endermana leje? On Endermana leje. Dzięki. Spoko, że jest. To już jest trochę ten. Trochę w słabej formie z tego co widzę. Ale zdarza się, no. Ale Ender perłę, perła kresu. No ja nie pogardzę. Jak on znowu się z kolejnym Endermanem leje, to będzie szok i niedowierzanie. Dobra. To co, co brakło? A, wszystko się przetopiło fajnie. No jasny gwint, no. Ile mam tego jedzenia? Dobra, powinno starczyć. Więc bym se wziął w sumie, jak zrobiliśmy już te, to bym sobie wziął dwie chociaż. Nie mogę tego. Kurczę, szkoda. Fajnie by było, jakbym to mógł wpakować jednak. Eee, dobra. Idziemy w kimę. Zbroja. Załóżmy sobie te. Niech będą. No i lecimy w kimę chyba. Lecimy w kimę. I... Eee! <laughs> Chłopco strzelił ten. Mamy całą zbroję ze złota. Nie wiem, ile to przetrwa. Sprawdzimy. Lecimy po więcej jeszcze surowców, żeby zrobić. Le... Wel? A wziąłem ten węgiel? No właśnie. Kurde bele, no.
I znowu się tyle wracać. Hop, hop! To jest w ogóle z poprzednich odcinków ta kopalnia. Tam już chyba wszystko w niej odkryłem. Więc mm, szukamy nowych wrażeń. Nie wiem, tu się, tu się to przepala, dobra. dziewięć węgla tak powinno w miarę nam wystarczyć. Reszta to mi zostanie na oświetlenie budynku. Trzeba będzie w następnym odcinku zająć się farmą, tak w stu procentach farmą, żeby zdobyć wszystkie zwierzęta, tam barany i w ogóle. No, krówki mamy. Teraz mogą być barany, potem kury na przykład. No, z kur mamy piórka, ale piórek chyba mam dużo. Po prostu porobić skrzynki obok tych. Z... O, pyk, pyk. Jest na stronę. W dół. Tędy. I chyba tędy się szło do tamtej części kopalni. Cave'a, jak zwał, tak zwał. Że tak nie, nienawidzę tego ekranu, który się przyciemnia. Że to jest ja pierniczę, no. Teraz hop w dół. Bez żadnych obrażeń, dziwo. Teraz nie pamiętam. Hmm. No tu na pewno nie. To mi się pad rozładowuje. A jak się pad rozładowuje, to lepiej, żeby się nie rozładował. Cyk, kabelek. I lecimy. Cyk. Dobra. Ale to widzę, że to jest tu. Chyba tu. Tak mi się wydaje. Tak. Ale tu postawiłem ten. To chyba oznaczało, że muszę iść tu w górę. Oczywiście. Tu jest przejście zrobione do tej części.
I tu jest ta kopalnia. Trzeba zejść w dół. Tam na górze chyba nic nie było. Jesteśmy. Jesteśmy w tej nieznanej części. A, widzę, że od razu żelazo znalezione. Więc zbierzemy. Slajmik. U, ile tu jest w tym miejscu rud. Potwory. Strzel w zombiaka. <laughs> Słyszę szkieleta gdzieś. A tu jest ten? Kolejne żelazo? No zajebiście. osiemnaście żelaza. W ogóle nie wiem, czy sobie nie zrobię kamiennego kilofa, żeby się ten, ale na razie po prostu jak się ten zniszczy, a bo ciul, jak się ten zniszczy, to po prostu wrócimy do świata rzeczywistego i wyjdziemy z tej kopalni, tylko żeby w niej nie umrzeć. To jest, to jest zadanie. Sio! Zabić was! Cyk. Slimy się przydadzą, żeby zrobić fajne wejście do kopalni odkrywkowej. Ale żebym tu już trochę pozwiedzał, trochę żebym tu już wykopał. Jakieś tam rudy, które żem widział. Tylko pooświetlać, żeby się nie okazało, że się coś tu zrespi. To był w ogóle spawner tych pająków, ale no niestety jak widać tylko proch se z nich wezmę, bo kiedyś będzie potrzebne do fajerwerków.
Gdzieś tu były diamenty. A nie. Diamenty ja znalazłem, kopiąc w ogóle lazuryt. Ale... A to widzę, że to jest tyle. Aha. Dobrze, że tak. Kurde. Dobra, następną część kopalni będziemy zwiedzać w następnym odcinku, więc oczekujcie po prostu.